Dobra, siekarny kawałek. Czekaj, na luzie on jest? Nie.
To uważaj, kurwa, bo on od razu wstaje na koło.
Ja wiem. To wibruje. Ja pierdolę, ale dziwnie. O kurwa, jak tu się siedzi, jak na krześle. Ale dziwny motocykl. O kurde, jak to dziwnie, ale tu wszystko wibruje, Jezus. Kurwa, szczerze, to już mam dosyć. <laughs> No nie, no straszne wibracje. Jak to w ogóle się tym składać, ty? Jak rowerem? O, ale to idzie z dołu, kurwa! Ja pierdolę. A hamulce jak? Z żyleta, dobra. Dobra, pojedziemy sobie tutaj. O kurwa, ale te wibracje są przejebane. Gdzie są w ogóle kierunki? Tutaj, tak? Dobra. Uhu! Ale nie no! Ale dziwnie się tym jedzie, kurwa, naprawdę. <laughs> Dobra, zobaczmy po zakrętach trochę. O kurwa, bieg mu odciąłem. A to jest skrzynia piona chyba, dobra. 148, 150 VMAX. No mój X tyle na dwójce jedzie, ale kurwa, powiem wam, że te wibracje to ja pierdolę, ty! Już nie będę narzekał na pozycję u mnie, że jest niewygodna. Szczerze, wolę leżeć, niech mi bakia jak gniecie, ale te wibracje no przejebane są. Kurwa, tu lusterko jest? Jest. Ale fajnie, bo jest bardzo elastyczny, nie trzeba biegu redukować. Kurde, w zakrętach jak rowerkiem, nie? Woohoo!
Nie, ale te wibracje to... Dobra, skończ pierdolić o tych wibracjach. Ale szczerze nie wieje jakoś mega. No może to jest dlatego, że teraz w lesie jesteśmy. Ale kurde, powiem wam, jest to w ogóle KTM EXC-F 500, 24 rok, 60 koni, gdzieś te 100-110 kg wagi. I tą wagę, o kurwa, no czuć, ale w ogóle... A, zrywny jest bardzo jebaniucki. Zaraz weźmiemy tą Skodę chyba. Nie jest mój motocykl, nie chcę im nie wiadomo jak zapierdalać. Ale kurde, dziwnie mi się jedzie, bo jestem przyzwyczajony do sportów. <laughs> Nie, powiem szczerze, że jako... Kurwa, jak to hamuje, nie? Hamulce to są żyleta, to Gix to ma spowalniacze. No, tutaj stopi to, ale kurwa, mnie Tak jestem wywibrowany, że to jest kurwa koniec, nie? Najgorsze, że te supermoto są wysokie. Na 1,70 m, to kurwa ledwo co sięgam. Sprzęgiełku ładnie pracuje, kurde, hydrauliczne. To musi. <laughs> Dobra, dajmy mu trochę. Chociaż boję się, bo to nie mój motocykl, nie jestem przyzwyczajony do takiej pozycji, bo tu się siedzi jak na krześle dosłownie. Ale jak się odpuści gaz, to on się tak bardzo destabilizuje, czuć to. No ale to jest zabawa typowo do miasta. Zabawa, zabawka, ale kurwa fajnie. <laughs> Fajnie, fajnie.
No i nawet fajne jest to, że tu biegów nie trzeba redukować, jest kurwa taki jebany, elastyczny. O mój Boże. <laughs> Daj mu kurwa jebany. <laughs> Dobra, zakręci. Myk. Można śmielej więcej iść, ale tak jak wspomniałem wcześniej, nie mój motocykl, także nie będę odpierdalał. Tym bardziej, że taki KTM troszkę kosztuje. Tyle co dwa moje Gixy albo i trzy, jakby się uparł. Woohoo! Nie, powiem wam, że już jest zajebiście. Na początku narzekałem, ale już się przyzwyczaiłem, jest naprawdę petarda, kurde. Do tej wibracji myślę, że też się idzie przyzwyczaić, tak jak do sportowej pozycji na X-ie. Oho, tutaj trzeba ostrożnie. Ale no jest, nie, troszkę niepewnie się czuję. <laughs> Ale kurwa fajnie, nie? O, myślałem, że wyjeżdża. Nie, spoko, kurde, przede wszystkim na plus pozycja. To siedzenie fajne jest, miękkie. Wygodne jest, mimo że jest wąskie, ja też w sumie mam wąską dupę. Może dlatego. Ale kurwa jak to rwie! Ja pierdolę! Ja jebę, nie, szczerze? Zajebiste moto. Jako drugie w garażu chciałbym mieć na pewno takiego kata. Kata czy Husqvarny, po prostu supermoto jakieś. Ale no kurwa, patrzcie, co się teraz dzieje. Nie wiem, co mamy, chyba drugi bieg. Ja mu nawet gazu boję się do pełna dawać, bo on mi na koło stanie. A na plecy wolałbym nie wyjebać. <laughs> Ale jak schodzi z obrotu, to te wibracje to są takie przejebane. W ogóle trzeba bardzo uważać z gazem. Dobra, dajmy mu przyjść już. Zajebisty sprzęt, kurwa, dzięki Zibi za możliwość przejażdżki, kurwa mać. Haha!
Kurwa petarda! A jak się go gasi, tym? Czy tym? Tym?
Czerwonym!